Took a deal, sign another deal, post up in the hills on the real, headed for a mill, travel with me still, getting kills, all this pop appeal, got these pop stars try popping in, and they getting pop for real. I ain't tryna build, I was tryna lead a mill, getting to it, before I hopped up off the block, I was still going through it, friends doing.
Drodzy widzowie, subskrybujcie i udostępniajcie mój kanał. Zbudujmy razem potężną społeczność, dzięki czemu będę mógł wam dostarczać coraz to fajniejsze materiały. Dzień dobry widzowie. Na samym początku opowiem wam o delcie Nigru, która mnie przeraża i jest owiana bardzo złą sławą. Myślałem, że mam jej do przejechania jakieś 100 kilometrów. Myliłem się, wyszło grubo ponad 400 kilometrów. W delcie Nigru znajdują się potężne złoża ropy naftowej, które są niestety rozkradane na potęgę zarówno przez Nigeryjczyków, jak i inne olbrzymie korporacje, chociażby od nas z Europy. Wyobraźcie sobie, że jeden z koncernów naftowych pochodzący z Europy, nie powiem wam nazwy tej firmy, ponieważ się najzwyczajniej boję, pobudował obozy w delcie Nigru i na potęgę jakimś sposobem kradnie ropę z Nigerii i transportuje ją do nas, do Europy. Najbogatsi ludzie Nigerii muszą jakoś wyprać pieniądze z ropy, więc na potęgę chociażby tutaj w Lagos budują hotele, które stoją puste. Wszystko zaczęło składać się w całość, teraz już wiem, skąd te bojówki, terroryści, piraci, porwania, napady i tak dalej. To będzie bardzo mocny odcinek, opowiem wam wszystko, czego się dowiedziałem o tym popieprzonym kraju. Zapraszam na piąty odcinek z Nigerii, kochani widzowie. Cześć kochani, spotkałem się z Marcinem. Marcin, przywitaj się.
Siema.
<laughs> Będziesz na YouTubie.
Nie ma problemu.
Tysiące ludzi będzie cię oglądało, a za parę lat może milion.
Cieszę się.
Słuchajcie, jedziemy na plażę. Marcin bardzo fajny facet. Ma fajnego kierowcę, który mnie strasznie nastraszył, ale o tym wam powiem później. Nie jest to zbyt bezpiecznie, tak jak już wam mówiłem. No ale co, trzeba przejechać tą cholerną Nigerię, tak? Kochany widzu, gdybyś chciał przyjść, iść w Lagos na plażę, musisz słono za to zapłacić. Wszystko tutaj jest prywatne. No i niestety musieliśmy zapłacić po 5000 za głowę, także 5000 to jest jakieś... Ile to jest 5000 na jeden? Jest 15 zł, nie Marcin? No. Jakieś 15 zł tylko za to, żeby wejść na plażę. Plaża wygląda jak gówno, nic nadzwyczajnego, zobaczcie.
Także tak. Tutaj Kosmos, mój nowy koleżka. <laughs> Haha. Yo, Kosmos. Fajne ma imię, nie? Kosmos, prawdziwe.
Fajne, fajne. O, kurde, ale szczur.
Gdzie? <laughs> To szczur? Ta, to pies, stary. <laughs> Generalnie Marcin, świetny facet, bardzo się dogadujemy, gadamy na tych samych falach, że tak powiem, obrotach, także no. Mam dzisiaj zrobiony dzień dzięki Marcinowi, dzięki stary.
Nie ma problemu.
<laughs> Chciałbym wam kogoś przedstawić, niestety kalekę, któremu codziennie pomagam, czy to finansowo, czy daję mu coś do jedzenia.
Hoto yake so mu muna so mu ɗau hoto. A wurin da
Spójrzcie, to on. What is your name, bro?
For Abdullahi.
Auden Lai.
Yeah.
Ma na imię Auden Lai. I chciałbym, żeby wam opowiedział swoją historię. Spójrzcie, jeździ sobie na takiej małej deskorolce. Buddy, please say your story.
Okay. Okay.
How it's hard life in Nigeria for you.
Yeah, Nigeria ba. For Kano.
Aha.
Kano, Kano. Kano, Gezawa Local Government.
Dobra, wiecie co? <laughs> Chciałem zrobić wywiad, on nie gada po angielsku, tylko w swoim plemiennym języku, także nie zrobię. Ale naprawdę spójrzcie. Chłopak generalnie, może ja za niego powiem, przyjechał tutaj ze wsi kupę lat temu, jest bezdomny, mieszka na ulicy i na tym parkingu, spójrzcie, na tej deskoroleczce jeździ sobie, ponieważ ma bardzo krótkie nóżki, nie takie jak powinien mieć. Jeździ po prostu do ludzi, którzy parkują i prosi o pieniądze. Także straszne życie, strasznie mi go szkoda. W ogóle mi jest cholernie szkoda tych ludzi, wszystkim nie mogę pomóc, ale jeśli komuś czasem mogę, to po prostu pomagam.
Halas, Adama. Ah, mama. Welcome, ma.
Tak? Także tak to wygląda.
Ah.
Tick tock, timeless, silence, mileage, take off, pilot,
Ready for blast off, get ready for blast off.
take off, pilot,
Go, go, go.
Take off, pilot.
Already told you I'm a one-to-one.
Nadszedł dzień wyjazdu, słuchajcie. Józio już załadowany, że tak powiem. Zobaczcie, ten rower ma jakieś 20 lat, miał oryginalne wajchy od przerzutek, że tak powiem. Zobaczcie, to mu urwałem już dawno temu. Ta też już jest połamana, więc jest na takim patencie. Muszę jechać do mechanika, żeby mi wymienił tą wajchę, ponieważ nie mam przerzutki, tak? Trochę słabo. Wiecie co? Postanowiłem sobie, że jak ten rower się zepsuje, nie oszukujmy się, za parę państw wpadnie. Najbardziej się boję o koła, boję się, że połamię mu koła. Jak wpadnę w jakąś dziurę chociażby, prawda? Także postanowiłem, że nie będzie tak lekko, nawet jak będzie mnie stać w przyszłości na lepszy rower, będąc tu jeszcze w Afryce. Nie kupuję żadnego dobrego roweru, tylko będę kupował takie gruchoty, ponieważ Kuba lubi, jak jest trudno, ciężko. Kuba lubi się katować. <laughs> No i tyle, zaraz wam coś powiem. Mam dla was taki natłok informacji.
Nastraszę was bardzo. W grę bardzo możliwe wchodzi porwanie, tak, dobrze słyszycie, dla okupu. Nawet już wiem, słuchajcie, ile kosztuje okup, jak to wszystko wygląda, wytłumaczyli mi. Jeśli mnie porwą, dzwonią do naszego Dudka, ewentualnie do ambasady, czy gdzieś tam do governmentu, do naszego rządu. O okup, słuchajcie. Nawet wiem, ile wynosi ten okup. Wynosi 10 milionów nairi. 10 milionów nairi to jest 26 tysięcy polskich złotych. Także Dudka stać w razie W. Miejmy nadzieję, <laughs> że mnie nie będzie musiał wyciągać, tak jak ostatnio wyciągał pewnego płocczanina z Demokratycznej Republiki Konga, tak? Okej, chciałbym wam opowiedzieć o poniedziałkowych miastach. Takie nazwałem, że wam coś pokazuję. To, co tu się dzieje, przechodzi ludzkie pojęcie, kochani. Jestem przestraszony, naprawdę jestem przestraszony. Spójrzcie, to są miasta, które mam po drodze, już je chyba widzieliście. I teraz tak, w mieście Onitisha i Aba są to poniedziałkowe miasta. Takich miast jest więcej. O co chodzi? Dlaczego poniedziałkowe? Wyobraźcie sobie, że grupa terrorystyczna Boko Haram przejęła jakąś część Nigerii i właśnie między innymi w tych dwóch miastach w każdy poniedziałek, nie uwierzycie, najpierw mi to powiedział kierowca Marcina, potem jeszcze czterech innych ludzi, dalej nie wierzyłem. Zaraz wam to jeszcze wkleję gdzieś w róg komunikat o tym. Zacząłem szperać w internecie, no i tak, okazało się to prawdą. Więc w poniedziałki w niektórych miastach nie można wychodzić na ulicę. Słuchajcie dalej. Nie można wychodzić do sklepu, każdy tam ma dzień wolny, nikt nigdzie nie wychodzi, każdy siedzi w domu. Jeśli ktoś wyjdzie z domu, Boko Haram kontroluje całe miasto i od razu strzela. Rozumiecie to? To dopiero początek tych złych informacji. Znowu mi się wywalił. Jest ich dużo gorzej, <laughs> dużo gorzej, dużo więcej, kochani. Także trzymajcie kciuki, bo robi się niebezpiecznie. Do delty Nigru mam 300 km, więc za 300 km będę fest zesrany. Dobra, podładuję telefon i lecimy w stronę delty Nigru. Na pewno się zastanawiacie, dlaczego Boko Haram przejmuje tą kontrolę. Słuchajcie, jest bardzo prosta odpowiedź. Oni chcą po prostu zrobić islamistyczne państwo z Nigerii, tak? Chodzi oczywiście o religię. Jest to jedna z tych gorszych grup na świecie. Wytłumaczyli mi przed chwilą, wczoraj mi wytłumaczyli tutaj moi nowi koledzy, że mnie nie zabiją, do mnie nie będą strzelać, że są w miarę ogarnięci, inteligentni i jak coś, to mnie co najwyżej porwą. Nie będą do mnie strzelać, ponieważ narobiliby sobie potężnych międzynarodowych problemów, także raczej mnie nie zastrzelą, ale mogą mnie porwać. Także w grę wchodzi porwanie, kochani.
W tych poniedziałkowych miastach są też godziny policyjne, nie wiem od której, nie wiem w jakie dni, ale jest dramat. Normalnie steroryzowali całą część, jakąś tam część Nigerii, tak? Także grubo, bardzo grubo.
Jak sami widzicie, ruszyłem. Oczywiście wjechałem do Lagos autostradą, więc muszę i z Lagos autostradą wyjechać. Jeżdżą jak szaleni, ale ja już jestem do tego przyzwyczajony i tak jest w miarę mały ruch, także okej. Słuchajcie, dzisiaj wyjechałem późno. Na spokojnie, prawda? Zrobię pewnie nawet nie 100 km, kurwa. Widzieliście? Tak, jest niebezpiecznie. Zrobię prawdopodobnie nawet nie 100 km, a od jutra biorę się do roboty i codziennie 150, żeby jak najszybciej opuścić ten kraj. <laughs> Fajna miejscówka rybacka. Niesamowite, co? Jadę, jadę tym najdłuższym mostem tego państwa i nie chcę się skończyć, słuchajcie. <laughs>
Home run, touchdown, buzzer beater, do it all now. Ball now, top corner talking home run. Touchdown, buzzer beater, do it all now. Ball now, top corner like.
Nie wiem, czy to widzicie, ale mam przed sobą największą flagę, jaką widziałem w życiu. Zobaczcie na mój palec, albo tam na ludzi, porównajcie sobie, jest olbrzymia. Tam kolejna dzielnica. Słuchajcie, wyjechać z jednego z największych miast świata nie jest lekko. Ha. Graniczy to z cudem, jest to ciężka misja. Przejechałem już te trzy dyszki, myślałem, że już koniec Lagos, wyrosła kolejna dzielnica, która jest tam. Także, no, mam nadzieję, że dzisiaj z tego miasta wyjadę. Okej, z 5 dyszek lekko pękło. Zobaczcie, usiadłem sobie pomiędzy dwoma bezdomnymi. Ten coś sobie tutaj ćpa jeszcze na dodatek. Znaleźć cień w Afryce nie jest łatwo, więc dlatego tutaj siedzę. Muszę odpocząć. Zobaczcie, nie wiem, czy widzicie, jestem tak popalony słońcem, że jest dramat. Dobra, następna sprawa. Paszporty. Marcin, którego poznaliście na początku filmu, wyobraźcie sobie, że zawsze jak jest w Nigerii, zostawia paszport w hotelu. I to nie w sejfie, ponieważ sejfy nie są zbyt bezpieczne. Chowa ten paszport w materac, w poduszkę, pod podłogę, naprawdę gdziekolwiek, byleby był w bezpiecznym miejscu. Kradną tutaj paszporty na potęgę, proszę Państwa. Dlaczego? Przecież to jest logiczne. Ukradną ci taki paszport, podrabiają drugi taki paszport z tym, że już z innym zdjęciem na twoje dane. I jeden ludek z Afryki może sobie lecieć nie tylko do Europy, może lecieć do Stanów, prawda, do Azji, do Ameryki Południowej, prawie że wszędzie, także muszę uważać z paszportem. Myślę, że będę go po prostu trzymał w gaciach, jak wjadę w tę deltę Nigru. Tak będzie najbezpieczniej. Trochę się zniszczy, ale co?
Zobaczcie! Wychodzi na to, że wyjechałem z Lagos. Wiecie ile mi się zeszło? 60 kilometrów, tak. Także tyle mi zajęło wyjechanie z Lagos. Dramat, ale dobrze, dobrze, już nie ma takiego ruchu, czuję się bezpieczniej. Kolejna sprawa, widzowie. Samorządy na prowincjach, na wsiach, w miastach tego nie widać, ale na prowincjach jak najbardziej. Marcin opowiadał mi, jak kiedyś jechali ze swoim kierowcą przez jakąś wioskę. Czekajcie, zatrzymam się. A więc jechali przez jakąś wioskę i wyobraźcie sobie, że jakiś chłopak zaczął jeździć na jednym kole na motorze, świrować, bajerować, nie wiem, może coś ukradł, telefon czy coś, nieważne naprawdę. Ludzie z tej wioski go otoczyli, zatrzymali, wywalili go z motoru, zlinczowali, pobili, polali benzyną i spalili. Marcin to widział na własne oczy, także na wsiach nie jest to zbyt bezpiecznie, ponieważ są to grupy etniczne, które się trzymają bardzo razem i tam o wypadek <laughs> bardzo łatwo, że tak powiem.
Call me Bucky, niggas lucky that I'm innocent. If I didn't have no morals, I'd be menacing. How a nigga rapping conscious, but he ignorant? How he from the hood, but still gon' go legitimate? How he fuck a bunch of bitches, but they still respect the women. He still rolling this another. He just got the windows tinted, homie. Step.
Dojechałem do jakiegoś hotelu, który jest za moimi plecami, kosztuje 10 zł, także spoko, chociaż są tańsze, za piątkę nawet podobno można znaleźć, więc myślę, że znajdę w przyszłości niedalekiej. W tamtym hostelu zostawiłem długopis, więc idziemy. Jestem na takiej wichurze <laughs> afrykańskiej, że nie macie pojęcia, nic tu nie ma, sami spójrzcie, dosłownie nic. Więc idę gdzieś do jakiegoś sklepu do mamy szukać długopisu najzwyczajniej, ponieważ mi bardzo potrzebny do zrobienia narracji dla was, tak? Kochani, w poprzednim odcinku mówiłem wam, że mnie nie porwą, bo jestem biedny. Myliłem się, porozmawiałem z ludźmi, porozmawiałem z Marcinem i okazuje się, że biednych też tutaj porywają, ale nie chcą okupu od nich, tylko od państwa, w którym mieszkają, tak? Po prostu patrzą ci w paszport, no i dzwonią do tego Dudka, <laughs> czy tam gdzieś. Także no, z tymi porwaniami nie mogę się czuć bezpieczny, a czułem się jeszcze przedwczoraj. Ale oni mnie denerwują tym trąbieniem, nie? Naprawdę, jest dramat. Także tak to wygląda. Słuchajcie, Marcin mi zaproponował A-Force, tak, te specjalne jednostki komandosów, czy tam czegoś, nie wiem jak to nazwać, Józio by to na pewno lepiej nazwał. Wyobraźcie sobie, że kosztuje to... Ciekawe, czy to nagrywać można, czy się zaraz nie przybuchają. Kosztuje to 80 zł na dzień, z tym, że ja bym musiał jeszcze im lać paliwo do skuterów, no bo jadę rowerem, przecież nie będą za mną biec. No i nie, raz, że mnie nie stać, a dwa, że nawet gdyby mnie było stać, to szkoda pieniędzy na takie rzeczy. Kochani, przejadę to gówno sam. Będzie git, zobaczycie. Zobaczcie, jaka wichura. <laughs> Gdzie ja jestem? Ej, tutaj już są muzułmanie, także jak są muzułmanie, to wiecie, kto też może być.
Spójrzcie, mama muzułmańska dała mi długopis za darmo, nie musiałem płacić. Chciałem jej wcisnąć tam parę groszy, 50 groszy czy złotówkę, ale nie chciała. I teraz tak, miałem wam tego nigdy w życiu nie mówić, ponieważ nie chcę sobie nabruździć. Ale z moich i Józia obserwacji, ja mówię teraz o Czarnym Lądzie. Wyobraźcie sobie, że muzułmanie są o niebo fajniejsi od katolików czy tam chrześcijan, zwał jak zwał. Są bardziej pomocni, są przyjemniejsi, dzielą się z tobą wszystkim, także myślę, że tego nie wiedzieliście. To taka informacja dla was. Czekajcie, mi zaraz coś telefonu nie wyrwie. Nie no, to jeszcze nie Delta Nigru, w Delcie Nigru z tym nagrywaniem będę musiał bardzo uważać. Wiecie co, ja chyba już jutro tam dojadę wieczorem. Także tak, zobaczcie. Wichura aż trzeszczy. <laughs> Widzowie, ci nowi szczególnie widzowie. W sumie to bije tak, do tych wszystkich nowych widzów troszkę was ostatnio przybyło. I może nie wszyscy wiecie, kochani. Bardzo często wymawiam imię Józek, tak? Czekajcie. Józek to jest mój przyszły partner biznesowy. Człowiek, który jest dla mnie jak brat. I słuchajcie, bo wy nie wiecie tego, możecie nie oglądać tych filmów do tyłu. Józek przejechał ze mną 15 państw do Toga. Nie przyjechał tutaj, ponieważ w Togu tak strasznie i potężnie się rozchorował, że w 2 dni ogarnęliśmy bilet do Polski i poleciał do Polski. On prawie umarł, kochani. Teraz się będzie leczył, nie mogę wam zdradzić, jakie ma plany. I niebawem do mnie wróci, tak? I będziemy razem kontynuować Afrykę. Także gdzieś tutaj w rogu pokażę wam Józka logo kanału. Jego kanał nazywa się Wilczy Rower. Rowerem przez świat. I proszę was, widzowie, skoro subskrybujecie mnie, Józio może teraz nie nagrywa ciekawych filmów, ponieważ nie jest w Afryce, a w Polsce, ale za chwilę zobaczycie. <laughs> Będzie taka bomba, że nie uwierzycie. Także gorąco polecam ten kanał, ponieważ warto, kochani, warto. To jest mój brat, robimy wszystko razem. Niestety się strasznie rozchorował. Musiał się zawijać na jakiś czas do Europy, żeby się wyleczyć, bo by umarł. On by umarł tutaj, dosłownie. Na te cholerne, tropikalne choroby. Także tak, zapraszam na kanał Józia. Tutaj psy, zobaczcie, też kolejna ciekawostka dla was. Większość z was pewnie to wie, patrzcie. Zero reakcji, tak? Tutaj tak cmoka się do ludzi w Afryce. Nie wiem, może nie wszyscy o tym wiedzieliście. Także jak cmokasz na psy w ten sposób, zero reakcji. Jak cmokasz na ulicy do człowieka, wszyscy się od razu odwracają. Tak samo jak ktoś nas chce zatrzymać, zaczepić, robi tak samo. To są w zależności od państwa różne, że tak powiem, akcenty tego cmokania, ale w każdym jednym afrykańskim państwie na Czarnym Lądzie ludzie cmokają i w ten sposób się nawołują. Zamiast krzyczeć ej Ewa, ej Kuba, robią Także tak, nie wszyscy może o tym wiedzieliście, więc teraz wiecie. Widzowie, jest to 16. państwo po naszej drodze i nie polecam wam tego państwa. Słuchajcie, poprzednie 15, każde jedno było spoko. W Liberii też trochę męczyli bułę i też było trochę niebezpiecznie. Ale nie, Liberia nie była taka zła i była przede wszystkim piękna. Tu w tym państwie nie ma nic pięknego. Ludzie wkurwiają i to na potęgę, że tak brzydko powiem. Także drogi widzu, nie przylatuj tutaj, bo jest raz, że niebezpiecznie, dwa, że ci ludzie męczą, trzy, że plaże są brudne, wszędzie są śmieci, zobaczcie. Naprawdę gorąco wam nie polecam tego państwa, ponieważ to państwo jest do dupy. Nie mogę tu spać sobie na dziko, bo mnie zaciupają. No same minusy. Jest tylko jeden plus, są ładne kobiety, z tym, że nie chciałbym dostać żadnych chorób wenerycznych, które są tutaj na potęgę wszędzie, dlatego nie korzystam. No nazwijmy rzeczy po imieniu, nie korzystam i nic nie robię w tym kierunku, tak? Tak to wygląda, no taka prawda. Słuchajcie, przepięknie wam z Józiem dziękujemy za to, że jesteście i zapraszamy na kolejne odcinki. Haha, trzymajcie się.
For the record, I'm done trying to make y'all comfortable. For the record, you ain't trying to grow, then it's done for you. For the record, lab on me going all the way. For the record, ain't trying to link, no time to waste. For the record, for the record, yeah. For the record, yeah. For the record, yeah. For the record, for the record.